Kochani, witajcie w czwartym dniu naszego spotkania, naszych spotkań praktycznej wiary. I dzisiejszego dnia skupimy się na tym, że twoje życie zostało powołane dla konkretnego celu. Nie jesteś tutaj bez celu, masz konkretne zadanie do odegrania i o tym dzisiaj powiem. Więc cieszę się bardzo z tego kolejnego spotkania Apostolskiego Ruchu Wiary, gdzie będziemy mogli razem posłuchać Bożego Słowa i razem wejść głębiej w to, co jest Bożym pragnieniem dla każdego z nas. To, co tradycyjnie nazywamy modlitwą pańską, tak naprawdę technicznie rzecz ujmując, nie jest do końca modlitwą pańską, ponieważ ta modlitwa ma w sobie też ten element pokuty za grzechy, prośbę o odpuszczenie naszych win, a Pan Jezus był bez winy, więc to jest modlitwa, którą nasz Pan Jezus Chrystus powierzył swoim uczniom. Powierzył tym, którzy podążają za Nim, więc także Tobie i mnie, abyśmy ją wypowiadali i abyśmy w ten sposób zwracali się do naszego Ojca w niebie. I w tej modlitwie czytamy w Piśmie Świętym, kiedy Jezus uczył uczniów, kazał im mówić w ten sposób: módlcie się, Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech się święci Twoje imię. I później w tej modlitwie pojawiają się bardzo ważne, bardzo znamienite słowa, aby przyszło Boże Królestwo. Aby nastało Boże Królestwo. I ta modlitwa, to wezwanie ma podwójne znaczenie. Modlimy się o pełnię Królestwa Bożego, aby nasz Pan Jezus Chrystus powrócił już na ziemię, aby nastała pełnia czasów i aby nastała też pełnia, na którą czekamy, aby to wszystko, co jest stare, stało się nowe, aby nadszedł nowy czas. Więc z jednej strony modlimy się o to, aby On przyszedł, aby nastało nowe niebo i nowa ziemia. Przygotowujemy się na ten dzień Jego przyjścia i podczas każdej liturgii mówimy o tym, oczekujemy Twego przyjścia w chwale. To jest ten wymiar. Ale kiedy zaczynamy myśleć o tym przygotowaniu, o tym, co trzeba przygotować, aby to się stało, przygotować na przyjście Króla, to to przygotowanie odkrywa przed nami coś jeszcze. A co tyczy się wołania o to, aby przyszło Królestwo Boże i to coś wiąże się z tym, co Kościół katolicki nazywa apostolstwem, powołaniem apostolskim, które jest powierzone całemu Kościołowi, a więc także i tobie, i mnie, a które Sobór Watykański II dosłownie wyjaśnia w ten sposób, że jest to wszelka działalność Kościoła, wszelka działalność ciała Chrystusa, która zmierza do rozszerzenia Królestwa Chrystusa po całej ziemi.
Innymi słowy, ty i ja mamy pewne zadanie, apostolskie zadanie, którego celem jest zmiana kultury w tym świecie, przemiana systemu tego świata, przemiana jego logiki, jego sposobu życia. Uczymy się, jak wprowadzać tą kulturę Królestwa tutaj, jak wprowadzać, jak rozszerzać Królestwo Boże, dlatego modlimy się, przyjdź Królestwo Twoje. I później dodajemy kolejne zdania, które są bardzo praktycznym aspektem, praktycznym wymiarem wprowadzania tej nowej kultury, aby działo się tak jak w niebie, tak na ziemi. Niech się dzieje Twoja wola tak w niebie, jak na ziemi. Przepraszam, tak na ziemi jak w niebie, tak na ziemi jak w niebie. A więc zadanie, które nam powierzono, jest takie, aby to, co się dzieje w niebie, to, co się dzieje w Królestwie, to jak wygląda Królestwo Niebieskie, które jest objawiane uczniom Jezusa, aby było przez nich wprowadzane, zaszczepiane, krzewione tutaj. Więc te Boże wartości, Boże standardy, Boży styl, Boża kultura, Boży sposób realizacji i działania jest wprowadzany przez Jego uczniów tu na ziemi. Królestwa tego świata się skończą, ale Bóg wybrał ludzi. Wybrał konkretną grupę ludzi, którą namaścił swoim duchem i powołał ich, aby uczyli się poprzez czytanie Jego słowa, poprzez wzrost swojej wiary, uczyli się, w jaki sposób to Królestwo Boże zaszczepić na ziemi. Więc to są ludzie, którzy uczą się być całkowicie posłusznymi Bogu, polegającymi na Nim, którzy mają w sobie taką desperację, takie pasję, wołanie i też są gotowi uniżyć swoje serce przed Nim, o czym mówiliśmy wczoraj, aby działa się Jego wola, tak jak w niebie, tak na ziemi. Aby w naszych środowiskach pracy, aby w naszych rodzinach, aby w naszej codzienności, wszędzie tam, gdzie się poruszamy, w dzielnicach, w miastach, wreszcie w narodach, abyśmy widzieli Królestwo Niebieskie. Tak jak w niebie, tak też na ziemi. To jest praktyczne zadanie, które Bóg powierzył każdemu z nas. Takie właśnie dostaliśmy od Boga. I Jezus zostawił nam dwa polecenia. Dwa polecenia, które nakazał czynić swoim uczniom. Pierwszym to jest w Ewangelii Świętego Mateusza w 28 rozdziale, w 19 wersecie, a drugim jest w Ewangelii Świętego Marka 16:15. W pierwszym z nich powiedział, że mamy pójść na cały świat i mamy głosić Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. A w drugim powiedział, że mamy czynić uczniami narody. W jednym mamy czynić uczniów w narodach, a w drugim mamy czynić z narodów mamy uczynić uczniów. Także miarę naszej drogi z Bogiem w twoim życiu wiary i w moim życiu wiary poznajesz po tym, ilu masz uczniów, którzy są gotowi uczyć się od ciebie, jak podążać za Bogiem, jak żyć i wzrastać. To jest ten wymiar. Nieraz są ludzie, którzy są tacy przekonani, że mają naprawdę już długą drogę z Panem i że są naprawdę na właściwym, znakomitym poziomie wiary.
Ale pytanie nie jest takie, jak ty czujesz, jak jest. Tylko pytanie jest o to, ilu masz uczniów. Ile osób podąża za tym, aby uczyć się od ciebie. Pamiętacie, święty Paweł mówił, naśladujcie mnie. Oczywiście nie chodziło o to, że mają naśladować Pawła, ale on wiedział o tym, że do tego stopnia reprezentuje życie poddane Jezusowi, że jest gotowy powiedzieć, pójdźcie za mną, ja wam pokażę tą drogę. I twoje życie też tak musi wyglądać, abyś był w stanie powiedzieć, popatrzcie, jak ja żyję i wam pokażę, jak żyć z Bogiem. I kiedy będziesz widział, że ludzie idą za tobą, że ludzie podążają za tobą, że chcą się uczyć od ciebie, jak żyć z Jezusem Chrystusem, to będziesz wiedział o tym, że jesteś na tej ścieżce, do której Bóg zaprosił i powołał każdego, na tej ścieżce apostolskiej, na tej ścieżce, która czyni uczniów, uczy ich, jak żyć z Bogiem, jak zaszczepiać Ewangelię, jak oprzeć się na Ewangelii i jak nieść ją dalej. Chodzi o to, że twoja wiara wyraża się w tym, że jesteś gotowy stanąć w miejscu kształtowania, w miejscu formowania innych, w miejscu towarzyszenia innym we wzroście, w procesie wzrostu w wierze, tak aby ci następni wkrótce stanęli w tym procesie dla następnych, dla kolejnych. To jest taki proces pomnażania. I to jest właśnie zadaniem Kościoła. A zatem mamy tę modlitwę, gdzie modlimy się, przyjdź królestwo Twoje, aby się działa Boża wola tak jak w niebie, tak na ziemi. I mamy też to polecenie, ten nakaz misyjny, czyńcie uczniami, czyńcie uczniami. Chciałbym teraz, żebyście na moment otwarli Księgę Izajasza, jeżeli macie przed sobą Biblię, mam tutaj zapisany werset. Będę chciał, żebyście otwarli za momencik 63 rozdział. Tak naprawdę od końca 59 rozdziału aż do 64 prorok Izajasz zapisał wiele rzeczy, zapisał wiele proroczych zapowiedzi tego, co później znajdziemy w Nowym Testamencie. Tam się to później wydarzy. Te zapowiedzi zostały spisane dla narodu Izraela, zostały im powierzone, ale dzięki temu, że my jako ludzie, którzy wywodzą się z narodów, innych narodów niż Izrael i dzięki temu, że uwierzyliśmy w Chrystusa, zostaliśmy wszczepieni, Bóg tak zdecydował, że otrzymamy te same obietnice, to samo dziedzictwo, które otrzymał Izrael i dzięki temu możemy też zobaczyć w tych wersetach, w tych fragmentach Księgi Izajasza prorocze wersety dla Kościoła. Zobaczcie ze mną na końcówkę rozdziału 63. Obyś rozdarł niebiosa i zstąpił. Przed tobą skłębiły się góry. Tak jest napisane. Obyś rozdarł niebiosa. Obyś rozdarł niebiosa i zstąpił. Pamiętacie, kiedy to się stało? Kiedy to się potem spełniło w Nowym Testamencie? W Ewangelii Świętego Marka, w pierwszym rozdziale. W wersecie 9 jest napisane, że Jezus był w rzece Jordan i kiedy wychodził z wody, jest napisane, że wtedy się rozstąpiły niebiosa, tak? Ujrzał rozwierające się niebo. I to samo też słowo o właśnie rozdarciu nieba jest potem drugi raz w Biblii też użyte. W Ewangelii Świętego Mateusza, kiedy jest napisane, że po śmierci Chrystusa zasłona przybytku rozdarła się na pół.
Z góry na dół, ziemia zaczęła drżeć, skały zaczęły pękać. To jest ten moment rozdarcia. Obyś rozdarł niebiosa i zstąpił, obyś rozdarł niebiosa i niebo się otwiera, zasłona się rozrywa. Czyli co Bóg zrobił? Bóg gwałtownie rozerwał niebiosa i dzięki Jezusowi, przez Jezusa uwolnił na ziemię Ducha Świętego. Posłał Ducha Świętego i ten Duch Święty, Duch samego Boga, o czym mówiliśmy w pierwszym dniu, został dany każdemu, został dany tobie i mnie. I każdy, kto zdecydował się uznać Pana Jezusa za Króla, któremu poddaje swoje życie, otrzymał ten niezwykły dar, dar obecności Ducha Świętego. I właśnie dzięki Duchowi Świętemu wierzący, będąc w tym świecie, uczą się, w jaki sposób mają żyć, aby Królestwo Boże rozgościło się tutaj. I dzięki temu możemy już je budować. Możemy je głosić. Jezus posyłał swoich uczniów i mówił im: idźcie i głoście, bliskie jest Królestwo. Mieliśmy czynić dzieła Królestwa i właśnie do tego jesteśmy wezwani. I odtąd nad każdym wierzącym, nad tobą i nade mną znajduje się rozwarte, rozdarte, otwarte niebo. Dlaczego? Ponieważ Bóg Ojciec jest w komunii, jest w tej niezwykłej relacji z Duchem Świętym, który jest w tobie. Jest komunia między Bogiem a Duchem Świętym, Bogiem Ojcem a Duchem Świętym. Więc nie ma takiej demonicznej mocy, która mogłaby tę relację zatrzymać. Nie ma takiej demonicznej mocy, która mogłaby ją zniszczyć, zerwać. Jeżeli zaufałeś Jezusowi, nie ma takiej siły, która mogłaby zamknąć niebo nad tobą. Nie ma. Bóg powiedział, moim jesteś, już nic nie wyrwie cię z mojej ręki. I abyś miał tego pewność, Bóg posłał Ducha Świętego do twojego wnętrza i Duch Święty to nie jest jakaś słabsza wersja Boga, o czym mówiliśmy pierwszego dnia. Po prostu dostałeś ten szczególny zaszczyt niesienia obecności, aby być w nieustannej łączności z Ojcem. Więc ta relacja z Duchem Świętym sprawia, że jesteśmy przekształcani, że jesteśmy odnawiani, jesteśmy uświęcani. I Duch Święty jest powołany do tego, aby przygotować cały świat na powtórne przyjście Jezusa. Więc przygotowuje i przemienia nas, ale też namaszcza nas, abyśmy czynili dzieła Królestwa i przygotowywali drogę dla Pana, aż przyjdzie. I czyni nas przemienionymi i z uwagi na to otrzymaliśmy nową naturę. Ty i ja mamy nową naturę. Nawet to słowo, greckie słowo, kiedy jest mowa o tym, że staliśmy się nowym stworzeniem, to greckie słowo nowy ma dwa znaczenia. Pierwsze znaczenie jest takie, że to jest nowy, tak jak jest nowy laptop czy nowy samochód, ale jest też drugie słowo, które oznacza, które mieści się w tym słowie nowy, ono oznacza niestworzony nigdy wcześniej. Ono oznacza prototyp, coś, czego nie było nigdy wcześniej. Więc twoje życie jest zupełnie nowe. Otrzymałeś Ducha Świętego i jesteś powołany po to, aby nie żyć według systemu i stylu tego świata, ale aby wprowadzać styl Królestwa Bożego w ten świat, do tego świata, do historii tego świata, przemieniać historię. Więc Bóg uczynił nas przemienionymi i spoczywa na nas po to, abyśmy mogli przemieniać życie innych.
Odkąd Duch Święty zamieszkał w tobie, od tej chwili pragnie, abyś pozwolił Mu się poprowadzić, abyś zaufał Jemu i pozwolił dotknąć rzeczywistości, na których Jemu zależy, aby zostały przemienione właśnie przez ciebie. Bo zostałeś posłany w tym miejscu dla konkretnego celu. Masz konkretne miejsce w wielkim planie Boga. To nie jest tak, że jesteś tutaj z przypadku. Jesteś tutaj dlatego, że Bóg zapragnął powołać konkretnie ciebie, konkretnie mnie, Karola, abym dzisiaj był w tym miejscu i mówił do was. Ale wy macie swoje zadanie, każdy z nas ma swoje i to są zadania, które się składają na jeden wielki plan, który ma Bóg. A wiemy, że Jego pragnieniem, Jego planem jest to, aby każdy został zbawiony, aby każdy doszedł do poznania prawdy i pragnie tego, aby pewnego dnia ziemia oddała Mu chwałę i aby była gotowa na to, aby Król Jezus Chrystus, Mesjasz, przyszedł powtórnie na ziemię i dotykając tej ziemi, aby nastał nowy czas, nowe niebo, nowa ziemia i zupełnie nowy początek. Kiedy zakończy się ten czas, kiedy nastąpi pełnia czasu, wejdziemy w nowy rozdział i tam się spotkamy. A do tego czasu pracujemy na to, aby Królestwo Boże się rozgościło i o tą apostolską misję, o to takie apostolskie powołanie chcę się modlić dzisiaj za każdego z was. Kochany Ojcze, chcę Ci oddawać każdą osobę, która dzisiejszego dnia słucha tego dzielenia i której serce dzisiaj płonie dlatego, aby stanąć w miejscu gotowości do tego, aby czynić apostolskie dzieła niesienia dobrej nowiny swoim stylem życia, swoim słowem, każdą częścią tego, kim ona jest. Duchu Święty, chcę Cię prosić, abyś uzdolnił dzisiaj nas do tego, abyśmy byli tymi, którzy naprawdę reprezentują Twoje królestwo. Którzy kiedy inni spojrzą na nas, powiedzą, tak, to jest ktoś, kto rzeczywiście obrazuje osobę Jezusa. Dla wielu ludzi to właśnie my jesteśmy jedynymi osobami, które są w stanie pokazać im Jezusa. Panie, proszę Cię, abyś uzdolnił nas do tych sytuacji, do tych miejsc, do tych osób, żebyśmy mogli